Ratuj mnie.
Tobie.
N G S wpłacił cztery złote. Duchu duchu broń Gosi przed tym
Siedzieć.
Stasiek, weź ma...
starym siwym gejem. Jak on ją uderzy, to go połamie.
Co?
Duchu broń jej.
A na mnie?
Weź...
Stary ledwo chodzący
Duchu.
No mów.
śmieć bije kobietę.
Na mnie piwo.
Zero siedem.
Dwa piwa na mnie.
Ty weź makaron.
Dobra.
A na mnie dwa piwa.
Słyszysz?
I tobie dwa piwa. O, widzisz.
Stasiek, Stasiek.
Dziękuję tobie za to piwo.
Ja będę pił.
Tobie,
Stasiek!
No.
tobie piw, tobie pizdę wyliczę.
Waszaczyk wpłacił cztery złote.
Makaron!
Chuja wyliczę.
Co ona za patole odpierdala masakra.
Nitki.
Tam nie ma makaronu nitki. Ci nie kupię tam.
No to byle jaki makaron.
Nie ma tam makaronu. Chyba że będzie.
Jest, jest, jest.
Dobra, spokojnie.
Jak na wojnie.
Rozsypany dziadzia.
Spokojnie jak na wojnie.
Ale rolki dobra sprawa.
O kurwa.
Gdzie ty kurwa dzwonisz, baranie, tam z boku.